Pustka. Ciemność. Tak to się zaczęło. dziewięć tysięcy lat temu otchłań po raz pierwszy zabrała głos. Przemówiła chłodem. Lissandra zdołała ją uciszyć, ale nie byliśmy już sami. Przez tysiąclecia z ukrycia obserwowały nas twory. Wszyscy myśleli, że prawdziwa inwazja zaczęła się w Shurimie. Wszyscy się mylili. Ja też byłem w błędzie. Prorok z Icathii nie był sługą. On zapoczątkował coś, czego nie przewidziała nawet sama pustka. Moi drodzy, co tu się dzieje? Tak bardzo chcieliście pustki, że nie jestem pewien, czy to sam prorok was do niej nie wzywa. Ale zanim zaczniemy, standardowo potrzebujemy nakreślić tło historyczne. Na linii czasowej jesteśmy około dziewięć tysięcy lat temu. Freljord, w sensie ta zimowa kraina, Lissandra oraz pierwsze zetknięcie z pustką. To ona doświadczyła pustki po raz pierwszy. To ona wpuściła pustkę i ona również ją powstrzymała. Pojawili się tak zwani obserwatorzy, ale przez to, że zostali zatrzymani, musieli zastosować inną taktykę. Trzy tysiące lat później stworzyli namacalnego obserwatora, który faktycznie panoszył się po Runeterrze. Był to Vel'Koz, ale o nim sobie opowiemy w innym odcinku. I tak można powiedzieć, że pustka była uśpiona przez tysiąclecia. Docieramy do czasów walki o Icathię. Icathia była wasalem Shurimy, czyli była podległym rejonem. Shurima była wyniosła, okazała, miała wyniesionych, miała wojowników, natomiast Icathia no, musiała ulec Shurimie, ale zawsze była traktowana drugorzędnie. Nie miała swoich bohaterów i postanowiła coś z tym zrobić. W Icathii odkryto, jak myślano, broń. Broń, która miała pomóc w walce z Shurimą. Niektórzy byli przeciwni użyciu pustki jako broni, bo nie wiedzieli, co się może zadziać. A zadziało się najgorsze. Pustka okazała się być toporem obusiecznym. Raz otworzona faktycznie pokonała, a raczej odparła shurimiański atak, ale również zaczęła atakować Icathię, ponieważ pustka nie rozróżniała, kto jest dobry, a kto zły. Pustka po prostu atakowała, pochłaniała. I tym samym z Icathii nie zostało dosłownie nic. Został, można powiedzieć, radioaktywny teren, coś jak wybuch elektrowni atomowej w Czarnobylu, skażony teren, zakrzywienia grawitacji, anomalie struktur. Każdy, kto się znajdzie w, jakby w polu Icathii, nie był w stanie jakby tego wszystkiego przeżyć. Jako plot twist dodatkowy jeszcze wam powiem, że niektórym udało się przeżyć w Icathii, w tej wojnie w Icathii. Był to Jax ze swoją latarnią oraz Zilean, który potrafił majstrować z czasem. Ale o nich porozmawiamy sobie w ich osobnych wątkach. I tak mijają kolejne tysiąclecia, aż docieramy do czasów współczesnych, czyli okolice tysiąc lat jakby w nowej, naszej erze Nexusa. Znajdujemy się w Amakrze. To taka miejscowość pomiędzy Shurimą a Wekaurą. Tam też znajduje się rodzina, chłopiec oraz dwójka starych handlarzy. Chłopiec obserwuje, jak jego rodzice zapadają na nieuleczalną chorobę. Nie może nic z tym zrobić. Jest z góry skazany na porażkę. Jedyne, co może zrobić, to obserwować śmierć swoich rodziców. Jego rodzice byli handlarzami talizmanów. Taki po prostu zwykły handel miejski. On natomiast po śmierci rodziców został, no poza tym, że został sierotą, to tak naprawdę wylądował na bruku. Jak się domyślacie, tą osobą był Malzahar. No dobra, ale jak stał się tym, kim się stał? Jego historia jest krótka, ale ciekawa. Młody Malzahar wiedział, że ma jakąś zdolność. Nie wiedział do końca, jak ona funkcjonuje, ale z czasem bardzo szybko zaczął ją rozwijać. Chodziło o jasnowictwo. I na początku, no, wróżył typowo na ulicy. Wiecie, jakby taka wróżka na ulicy powróży z rąk, popatrzy na linię życia, coś tam oceni, ale chodziło o to, że za jakiś okruchy chleba, za jakikolwiek datek, no właśnie on spełniał takie, można powiedzieć, tanie wróżby. Na początku przewidywał, z kim weźmiesz ślub, kto jest ci pisany. Z czasem zaczął podpowiadać hazardzistom, jaka karta będzie kolejna. Oni się nawet z niego śmiali, że trzymali talię w ręku i pokazywali mu, no to teraz jaka karta? I mówił, czarna była czarna, czerwona była czerwona i tak dalej, i tak dalej. Z czasem Malzahar jakby zaczął wierzyć w te swoje umiejętności, jego przepowiednie zdawały się praktycznie zawsze sprawdzać. Dlatego też ściągał coraz bardziej majętnych ludzi, no bo jeżeli macie takiego gościa, który posiada taki niesamowity dar jasnowictwa, no to przyciągacie naprawdę konkretne jednostki, bogate osoby, więc z czasem pojawiali się kupcy, pojawiali się, można powiedzieć, władcy jakichś miast, którzy chcieli dopytać o swoją przyszłość. No ale jak się domyślacie, przepowiednia to przepowiednia. Malzahar nie ma za bardzo wpływu na to, co się stanie, więc to nie jest tak, że każda przepowiednia była kolorowa. I pomimo tego, że Malzahar przepowiadał tym ludziom, co się stanie, to w myśl przepowiedni te przepowiednie się sprawdzały. Czyli jeżeli ktoś wiedział, ej, uważaj, bo poślizgniesz się na lodzie i złamiesz rękę, to tak naprawdę, no okej, dobra, może nie w Shurimie. Jeżeli na przykład przepowiedział coś, że nie wiem, umrze ci krowa, no to okazywało się, że faktycznie ta krowa umarła i ta osoba nie była w stanie nic z tym zrobić, mimo że próbowała. Więc Malzahar tak naprawdę był też świadkiem tej takiej niedoli, tej, tego wszystkiego, że niezależnie od tego, jaki, jakich widział ludzi, o, którzy nie byli równi sobie, byli biedni, byli bogaci, oni wszyscy i tak kończyli w ten sam sposób, w sensie w sposób, który przepowiedział im Malzahar. I ten dar wydał się dla niego, no można powiedzieć, bezużyteczny, bo nie był w stanie pomagać ludziom, nie był w stanie zareagować na swoje własne przepowiednie. I co ciekawe, Malzahar również posiadał jeden ślepy punkt. Tym punktem była przepowiednia dotycząca niego samego. Oznacza to, że on nie był w stanie przewidzieć, jaki los czeka na niego. No i jak się domyślacie, no Malzahar trwał w tym takim swoim przepowiadaniu. Dorobił się ogromnego majątku, bywał z majętnymi ludźmi, prze-, przemieszczał się od miasta do miasta z taką, powiedzmy, kupiecką karawaną, gdzie miał swoją własną asystentkę. I tam dochodzi do pewnego zdarzenia. Malzahar słynął z tego, że miał przy sobie sztylet. I ten sztylet mu towarzyszy. On nie używa tej umiejętności w, w grze w żaden sposób, dlatego tu jest taki ciekawy wątek związany z, z tą bronią. Malzahar w każdym mieście wybierał ochotnika. Tym ochotnikiem była po prostu jego asystentka, magicznym trafem wybrana z tłumu. Przytwierdzał on ją do takiego drewnianego koła, przywiązywał nadgarstki, przywiązywał stopy i miał pięć sztyletów. Każdym z tych sztyletów rzucał, mając zawiązaną opaskę na oczach, czyli po prostu rzut w ciemno. Przez to, że był w stanie przewidzieć, że zawsze trafi, no to nie było możliwości, żeby nie trafił. I tak od miasta do miasta sobie po prostu rzucał tym sztyletami i zawsze było słychać pięć stuknięć. Było po prostu stuk, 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 stuk. Ale pewnego razu zdarzył się taki problem, że usłyszał tylko cztery i głuchy, głuchy dźwięk po wyrzuceniu jednego ze sztyletów. No i jak domyślacie się, po prostu trafił tą swoją asystentkę i ta asystentka umarła. Co z kolei spowodowało, że Malzahar i raczej jego przepowiednie no, uświadczyły go w tym, że nie zawsze się sprawdzą, więc miał taki moment zawahania. I do tego sobie jeszcze wrócimy. No ale Malzahar jakby no w tym całym złocie, w tym, w tym wszystkim, widząc tą niedolę ludzkich i tego, że nie ma wpływ, no wszystko jakby się znudził. To jest tak jak troszkę gra, gra na kodach, wiesz co się stanie, wiesz co cię czeka, znaczy może nie ciebie czeka, ale ludzi dookoła, nie jesteś w nim w stanie pomóc i stwierdził, że, że to nie jest droga, którą chciałby podążać. I Malzaharowi zaczęły się objawiać takie sny. Te sny to były takie troszkę szepty, nie objawiały mu się one w dzień, tylko podczas snu i stawały się coraz bardziej natarczywe. Z początku Malzahar je blokował, ale wkrótce zaczął się do nich przekonywać, czyli zaczął je dopuszczać do siebie. I pewnego dnia wstał, opuścił miasto tak jak stał i wyruszył w podróż. Wiedział, że coś go wzywa. Nie wiedział, dokąd zmierza, nie miał ze sobą żadnego prowiantu, tak jak był ubrany, tak wyruszył i im dalej znajdował się od cywilizacji, im dalej znajdował się od miast, tym te, tym te szepty, tym te jakby wizje stawały mu się coraz jaśniejsze, coraz bardziej takie klarowne. Przemierzając piaski Sai, dotarł do miejsca, do którego nie mógł wiedzieć, że dotrze. W sensie on nawet nie wiedział, gdzie dotarł. To było miejsce, w którym piasek zamieniał się w sól. I jak się domyślacie, to była starożytna Icathia. Tej Icathii dociera do ogromnej przepaści, spogląda w dół, tam widzi pustkę, pulsującą pustkę. I w ułamku sekundy zrozumiał. Normalnie w tym miejscu historia by się zakończyła. Żaden śmiertelnik nie byłby w stanie przeżyć tego, co zobaczył on. I Malzahar opuścił Icathię, ale nie był już tym samym człowiekiem. W ułamku sekundy zyskał niesamowitą energię, niesamowitą moc, która opanowała jego umysł. W otchłani zobaczył wszystko, czego potrzebował. Wszystkie krzyki, wszystkie problemy świata nagle magicznie zniknęły. Była tylko cisza, pustka. I zrozumiał wtedy, że musi pchnąć świat ku tej pustce. Czyli w jego myśleniu to cierpienie miało nagle zniknąć, czyli całe cierpienie z całego świata, cały ten krzyk, wszystkie problemy, jeżeli by doprowadził do pustki, automatycznie byłaby to wygrana. W sensie wszyscy by zaznali spokoju. W jego myśleniu nie robił nic złego. I on uznał, że to jest właśnie to jego ukryte powołanie, to, którego sam nie mógł ujrzeć, że będzie prorokiem, będzie mesjaszem tej wiadomości. I tak Malzahar rozpoczyna głoszenie. Głoszenie tej, jak myśli, wspaniałej nowiny. Z początku zaczepia pustynnych nomadów, bo to były najbliższe jednostki, które był w stanie zobaczyć. I niedowiarkom pokazuje siłę swojej energii, tego co potrafi zrobić. Czyli ogłasza on, że hej, wbijajcie do pustki, tam was czeka spełnienie i w ogóle takie ocalenie. No i goście po prostu pokazują mu, że jest nie, nienormalny. No i dzięki temu, że Malzahar zyskał niesamowite zdolności, otwiera on przed nimi szczelinę, z tej szczeliny wyłażą jego miniony, to jest jego zdolność pod W, czyli takie stworki, i w tym momencie nikt już nie uważa go za szaleńca. I co ciekawe, łapie ludzi w taką swojego rodzaju pułapkę, bo z jednej strony łapie takich ludzi, którzy no są w jakimś takim cierpieniu, w jakiejś depresji i on pokazuje im, że jeżeli dotrą do tej pustki, to otrzymają ulgę, natomiast tych drugich, no to po prostu najzwyczajniej w świecie zastrasza, czyli jakiej decyzji byś nie podjął wobec niego, to i tak jesteś przegrany. Dla niego oczywiście no to jakby nie miało znaczenia. Chodziło o to po prostu, żebyś oddał się pustce. No i z czasem ta wieść o tym Malzaharze, o tym proroku się poszerza, czyli migruje od miasta do miasta, aż nawet dociera do północnych do północnej zatoki Belzun. Malzahar w tym czasie otwiera szczeliny i ludzie z własnej woli lub też jakby nawzajem popychają się do tej szczeliny, czyli część po prostu samoistnie stwierdza, że dobrze, wykona skok, część wyrzuca zwierzęta, część pcha jakichś swoich, nie wiem, wrogów albo takich ludzi, którzy uważają, że powinni się nawrócić. I pustka, pustka to akceptuje, pustka dzięki temu się powiększa, pustka pulsuje. W efekcie czego Malzahar jest w stanie po nagromadzeniu odpowiedniej takiej energii z tych wszystkich dusz, tych wszystkich takiej ży- żywotności, jest w stanie otworzyć ogromną szczelinę pod mniejszymi wioskami, przez co cała wioska się zapada. Tym samym ogrom ludzi ginie, dzięki czemu ta szczelina coraz bardziej się powiększa. I tutaj jest jeden wątek bardzo ciekawy, bo jest jedna osada obok Zirimy, miejscowości, która znajduje się na południe Shurimy. W tej miejscowości ginie matka z córką. To jest ważne, zapamiętajcie to, bo do tego sobie jeszcze wrócimy. Natomiast Malzaharowi chodzi o coś znacznie większego. Skoro udaje mu się z małymi wioskami i z osadami, no to chciałby wchłonąć całe miasto. Pustka podpowiada mu, że zrób to, to będzie coś, co przybliży ciebie do mnie jako Mesjasza. I tak też się staje. Malzahar zbiera wielkie żniwo, otwierając ogromną wyrwę pod miastem, która nosi nazwę Bel'Veth. Tak, moi drodzy, dokładnie tak samo, jak nazywa się czempion w League of Legends. I to miasto Bel'Veth próbuje się w jakikolwiek sposób bronić. Poza tym, że oczywiście w mgnieniu oka nagle praktycznie całość się zapada, no to oczywiście są jakieś obrzeża, gdzie jacyś ludzie przeżywają. Tam też próbują walczyć z tą pustką, bo poza zapadnięciem się miasta następuje atak stworów, które wyłaniają się z tej pustki. I są mieszkańcy, którzy pokonują niektóre, powiedzmy, z tych stworów i zaczynają używać ich własnej broni. Jak się domyślacie, no niestety nie na wiele się to zdaje. Dzięki, powiedzmy, bohaterskiej odwadze niektórych osób, część mieszkańców zdoła uciec. Głosić tą nowinę, że dzieją się złe rzeczy na południu Shurimy. I teraz co ciekawe, to miasto Bel'Veth, ono nie znika, ono się zapada, ale mutuje. Czyli mamy podobną sytuację, która znajdowała się w Icathii, że tam się staje taka strefa. Ona znajduje się jakby niżej, w dole, ale ona sama w sobie nie znika. Pozostają budynki, natomiast cała żywa materia, która się tam znajdowała, jest, że tak powiem, wchłonięta. Natomiast budynki, powiedzmy, zmieniają swój jakiś kształt, tam działa inna grawitacja, inny czas, no ogólnie jak to pustka w swoim takim działaniu. I teraz, dzięki całej tej pochłoniętej masie z tego miasta, dzięki temu całemu, można powiedzieć, darowi, naradza się Bel'Veth. Bel'Veth jako czempion. I Malzahar z początku tego nie widział, bo one mają zaszczepioną jedną ważną myśl. Każdy twór, który powstaje w pustce, że one nie chcą istnieć. Natomiast Bel'Veth, Bel'Veth ma inny plan. I ten wątek Bel'Veth poruszymy sobie, w, można powiedzieć, w czwartym odcinku tej serii. Natomiast to, co widzi Malzahar, to, że pojawiła się nowa droga. Droga, której dotąd nie widział, ale którą akceptuje, bo jest to coś, co mu samoistnie przychodzi. Bo tak jak mówiłem, on nie jest w stanie przewidzieć swojego własnego losu, a ten los z kolei podpowiada mu pustka. Tylko pytanie, jaka pustka podpowiada dalsze jego kroki. No i można by stwierdzić, kurczę, no Malzahar jakby czy ktokolwiek go powstrzyma, czy ktokolwiek cokolwiek zrobi? Pamiętacie, jak rozmawialiśmy o tej żonie z tą córką? No to tutaj będzie dosyć ciekawy plot twist, bo okazuje się, że poczynania Malzahara doprowadziły do kilku zdarzeń, których jako jasnowidz nie był w stanie przewidzieć, a będzie musiał się z nimi zmierzyć. Między innymi w tunelach pustki pojawił się przeciwnik, ale również i na piaskach Sai pojawił się drugi przeciwnik. Obydwoje zmierzają ku Malzaharowi i mają sobie z nim do wyjaśnienia kilka spraw. Można powiedzieć, że ten osobnik, który znajduje się na powierzchni Sai, to taki odpowiednik Johna Wicka. Jeśli domyślacie się, kto to jest, możecie śmiało już teraz zostawić komentarz pod tytułem wiedziałem lub wiedziałam. Jeśli jednak nadal nie wiecie, kto to jest, po prostu pozostańcie do końca filmu. Jak wiemy, przepowiednie Malzahara nie zawsze się spełniają. Przypomina nam o tym incydent w Urzeris, czyli tam, gdzie tym sztyletem zabił swoją asystentkę. Omyłkowo. Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Cała historia rozwiąże nam się w czwartej części. Przed nami jeszcze trzy odcinki, także słyszymy się niebawem. A, i pamiętajcie o tym fragmencie na końcu. Trzymajcie się. Cześć!
Sprawiedliwości stanie się zadość.